Cześć! Ten odcinek nie będzie wesoły dla wielu użytkowników diesli. Mówię o tym teraz, bo kiedyś to musiało się wydarzyć. Bardzo szybkimi krokami zbliżamy się do momentu, że już niedługo, jeśli masz źle działający lub wycięty D P F, to diagnosta nie podbije Ci przeglądu. To już się dzieje, bo prace nowelizacyjne są na ukończeniu. W tym filmie opowiem Ci o co będzie na S K P, jeśli Twój diesel w ogóle nie ma D P F. Dlaczego Twoje auto może nie przejść przeglądu, nawet jeśli masz D P F? Czy warto zacząć już się martwić, jeśli masz D P F off? Co katuje D P F praktycznie w każdym aucie? Jak zadbać o D P F? Jak sprawdzić, czy Twój D P F ma już dość i czy da się go reanimować nie za miliony? Te filmiki tworzę dla Was za free, więc muszę jakoś sfinansować czas i koszty ponoszone na jego produkcję. Dlatego też proszę walnij suba i koniecznie z dzwonkiem. I posłuchaj o partnerze tego odcinka, czyli marce FORTE, producencie świetnej chemii do serwisu silników, skrzyń biegów i innych układów w aucie. Używając FORTE wyczyścisz wtryskiwacze, oczyścisz ze złogów i nagarów układ olejowy, ochronisz AdBlue i wydłużysz żywotność wielu innych podzespołów. Według najnowszych informacji już wkrótce stacje diagnostyczne zostaną wyposażone w nowe dymomierze, a tak naprawdę to będą liczniki cząstek stałych i same będą musiały sobie to kupić. To nowoczesne urządzenia, które bez problemu sprawdzą zawartość noksów w spalinach i są skuteczne przy pomiarze spalin na tak zwanym luzie. Oczywiście, zanim się pojawią, będzie to się wiązać dodatkowo z podwyżką cen za przystąpienie do przeglądu, ale też ze zmianą przepisów dotyczących sposobu przeprowadzenia corocznego obowiązku przeglądu technicznego. Ministerstwo Infrastruktury twierdzi, że prace nad obiema kwestiami są już na ukończeniu i zostały drobiazgi, jak na przykład cena za taki przegląd. To, że cena wzrośnie, to pewne na sto procent. Pytanie o ile? Na to też odpowiem w tym materiale. Obecne przepisy są tak nierealne i niedostosowane do rzeczywistości, że twój zmęczony przebiegiem, ale nie zakatowany piętnastoletni diesel bez D P F-u na luzaku przechodzi przegląd, nawet jeśli diagnosta będzie chciał użyć dymomierza. Obecnie na S K P dymomierze tak naprawdę badają przeźroczystość spalin i porównują to z, z danymi przypisanymi do konkretnego modelu auta, stosując skalę Hartridge'a. Ale zasada pomiaru jest absurdalnie dziwna i została skonstruowana w dwa tysiące ósmym roku, więc dziewięćdziesiąt pięć procent diagnostów jej nie stosuje, bo nie da się jej poprawnie przeprowadzić w nowszych dieslach. Dlaczego? Bo często silniki mają ograniczniki obrotów na biegu jałowym, a między innymi obecna procedura pomiaru wymaga rozkręcenia silnika na luzie aż do odcinki i wykonania pomiaru w tym czasie. Więc dlatego nikt tego nie bada, nie ma tematu, koniec, kropka. Ale to się właśnie zmienia. Sposób pomiaru, który pozwoli nowym urządzeniom na wsadzenie rurki w rurkę i w kilkanaście sekund pokazać Ci wydruk, Że twój diesel był u mistrza palnika i dziwnym trafem D P F zniknął z twojego układu wydechowego. Żebyś przeszedł przegląd, będziesz musiał wyskoczyć minimum z trzech czterech klocków na nowy, czyli tak naprawdę używany D P F, ale w dobrym stanie. Do tego dojdzie procedura zaprogramowania, więc finalnie i pięć klocków pęknie. Bo taniej jest wyciąć, niż kupić dobrą używkę, porządnie zaprogramować i wgrać nowy soft. Więc jeśli myślisz nad wycięciem D P F-u, to grubo się zastanów. To nie jest jedyne rozwiązanie, jeśli masz z nim problem. Zaraz Ci o tym powiem. Po wprowadzeniu tych przepisów, nawet jeśli Twój diesel ma D P F, ale działa źle, to w diagnoście może wyskoczyć wynik na czerwono i dostaniesz bana, czyli brak przeglądu. Jest kilka powodów, dlaczego D P F źle działa lub tak szybko się poddaje. jeden. Zawalony układ dolotowy sadzą i nagarem. Chyba nie muszę wyjaśniać dlaczego. dwa. Klękający E G R. Zaburza pracę całego układu dolotowego. trzy. Zajechane wtryskiwacze, które leją paliwo zamiast je rozpylać, przez co w procesie spalania powstaje dużo więcej stałych cząstek, które D P F musi wyłapać. cztery. Jazda na krótkich odcinkach, bo D P F nie osiąga swojej temperatury roboczej, a filtruje spaliny. pięć. Gaszenie silnika podczas procesu wypalania D P F-u. To są powody, dla których Twój D P F po prostu klęka. Ale jest też kilka spoko sposobów, jak poprawić długowieczność D P F-u w aucie. jeden. Jak jeździsz dieslem w mieście, to co weekend przegoń go po jakiejś obwodnicy i wymuś procedurę wypalania D P F-u. Da się to zrobić prawie w każdym aucie. dwa. Regularnie czyść układ wtryskowy przez stosowanie dobrej chemii. Ja do tego używam FORTE. trzy. Co dwadzieścia trzydzieści tysięcy poproś mechanika, aby Ci oczyścił chemią układ dolotowy i sprawdził E G R. To nie kosztuje dużo. cztery. Czyść chemią sam D P F. To też mu pomaga. Jak się nie znasz lub nie chcesz się tym babrać, zleć to mechanikowi. Ogarnie Ci to za stówkę, może dwie, bo to nie jest duża filozofia. pięć. Jak chemia nie działa, oddaj D P F do prania. To bardzo często robi robotę. Chyba że już go zajechałeś totalnie i pralnia stwierdzi jego zgon. Możesz też sprawdzić, czy masz D P F lub sprawdzić, czy twój ma już dość. Jak to zrobić? jeden. Jeśli proces wypalania jest coraz częstszy lub już co dwieście czterysta kilometrów komputer silnika włącza proces wypalania D P F-u, to mocno się tym zainteresuj. To jest za często. dwa. Jeśli dodajesz gazu, a z tyłu leci czarny dym, to znaczy, że D P F jest off. trzy. Jeśli rura końcowa wydechu jest czarna od sadzy, to znaczy, że D P F jest off i wcale nie musi dymić, jeśli silnik, układ dolotowy i wtryskowy jest ok. cztery. Jeśli auto traci moc i zapala się check lub kontrolka D P F. pięć. Jak czujesz drgania auta przy przyspieszaniu, ale z tym objawem tylko dla tych, którzy trochę znają swój samochód. I ostatni, szósty. Możesz kupić sobie urządzonko diagnostyczne do złącza O B D i ściągnąć dedykowaną apkę. Taki komplecik dokładnie pokaże stan D P F-u, ale też innych parametrów silnika. O nowych cenach przeglądów na razie trudno mówić, bo ciągle trwają rozmowy, ale z przecieków, które trafiają do mediów, według mnie należy się przygotować na podwyżkę nawet o sto pięćdziesiąt procent, bo przecieki mówią o cenie nawet dwieście pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, jak finalnie to się zakończy. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie i czy chcecie więcej tego rodzaju materiałów o Mireczkach. Dzięki bardzo za oglądanie do końca i zdrówka.